Siema, siema, tu Szkiełko, witam was w kolejnym Base Tourze. Ze mną jest cały gang Albanii, Romeo, Spicy, Suchy, Fugolik, oczywiście ja, Szkielkofow, za nami jeszcze Oliwcia, lubi robić loda. Dzisiaj pokażę wam Kuboida świątecznego z edycji arivi.pl. Zapraszam, tak wygląda nasz żółwik. No praktycznie jesteś pod żółwikiem. Romeo, chciałbyś coś opowiedzieć o tej budowli?
Tak naprawdę to powstało spontanicznie, nie było żadnego pomysłu na to. Tak, żeby zrobić fajny klimacik, dzisiaj jeszcze dokończymy, to tu zostało może jeszcze z 10 minut roboty. Tak naprawdę, no to co tu więcej opowiadać o tym dole. Klimacik świąteczny jest, choinka jest, niedokończona. Fugolik miał dokończyć, chuja zrobił, jak zawsze.
No bo jest śmierdzielem. Ale możemy pokazać dokończoną górę.
Cały czas się opierdalał.
Zapraszamy. Tak jak widzicie, tutaj mamy tak żółwik ze schodami, jak w prawdziwym polskim domu. Zapraszamy na górę. No i tak to się prezentuje też. Fajnie właśnie wygląda ta podłoga na minimapie, bo na minimapie ona naprawdę robi robotę. No tylko napis zasłania, ale ogólnie jakby nie było napisu, to naprawdę to robi robotę. No i co, Romeo, chciałbyś coś opowiedzieć o tych budowlach, pokazać?
Tak, na początku to mamy główną postać, którą jest Mikołaj i Renifer. Mikołaj zajął nam około dnia do półtorej dnia roboty. Renifer niestety Fugolikowi zajął 4 dni.
<laughs>
Razem z domkiem, przepraszam, bo domek też budował. I mamy też poboczną rzecz, takiego mniejszego bałwana. Choinkę Fugolika, nieozdobioną oczywiście. Prezenty, drzewkarka, beczki.
Domek. Buildów na Kuboidzie, proszę bardzo.
Nie widzę nic. No to tak.
No to zapraszamy na drzewkę chyba, nie? Jeszcze. Zobaczymy, jak to się na drzewce prezentuje. Tutaj mamy w bałwanku oczywiście beczułkę do PvP. Chuj z nim. No, drzewkarka przemyślana, bardzo ładna. Tu z drzewkarki jeszcze widać bardzo ładnie łeb tego Mikołaja.
<laughs> O kurwa!
Na samej górze mamy napis Arivi.
Trzymajcie mnie, żartuję. No wylejcie wodę. <laughs>
Gdzie?
Na środku.
Na dole. Koło Mikołaja.
Poczekaj, dokończymy. No to weź mu ktoś wylej.
Ja chcę jakąś perłę.
O, chodź jeszcze na górę, pokażemy te płatki śniegu właśnie, te logo całe, pierniczka.
Wylądował.
No ogólnie fajnie kuboid wygląda.
Poboczna misja.
Chłopaki się postarali, głównie Romeo, który tutaj przyszedł nam zbudować. Także no fajnie, fajnie.
A kto wie, może zostanie. <laughs> I teraz
No także widzicie, jeżeli chcecie kupować budowlę tak za pieniądze, to tylko u Romeo, ja płaciłem 2000 zł. Tutaj macie pierniczka na górze oczywiście, ładnie patrzy, leci przez taką, jak to się nazywa, te kółko?
wieniec.
To jest taki wieniec, o proszę bardzo, tutaj płatki śniegu. No i na samej górze nie zabrakło oczywiście logo Arivi. Także tak się prezentuje nasz kuboid.
Prawie skończone.
A ja mogę wam tylko powiedzieć... Nie! O! A nie, bo jeszcze ten, mamy prezent dla widzów, kto ogląda do końca. Spicy zaśpiewa nam dzisiaj na koniec filmu Mydełko Fa, zapraszamy.
Sialala, sialala, ty i ja. Mydełko fa. Dziękuję.
<laughs>
To tam chyba było też jakiś chórek z tyłu, tak mi się wydaje.
<laughs> Z bratem śpiewał.
Dobra, już ten altuje.